Cześć wszystkim, tu jest Tajfun, sklep Cytadela A S G. Dziś po raz kolejny omówimy Specnę. Będzie to seria Edge, dokładniej E dziesięć. Chyba jest to pierwszy film z Edge'em na tym kanale, jeśli dobrze pamiętam. Niestety, niestety. Dobra. Przejdziemy. E, kartonowe pudełko standardowe jak dla Specny w wersji licencjonowanej przez firmę Rock River Arms. Mamy jebut znaczek firmy i logo, logo. Kawałek flagi Stanów Zjednoczonych Ameryki. Pudełko kartonowe z wytłoczką, taką z karimatki, papierologia sklepowa, papierologia Specny z naklejkami i testem chronowania, na którym pokazuje, że mamy trzysta osiemdziesiąt pięć F P S ów. Ciekawy jestem, czy to prawda. E, katalog Specny, smyczka, dwa magazynki typu S-Mag, jest, są to midcapy na około sto dwadzieścia pięć kulek z wypalonym wszędzie logo Specna Arms. Drugiego nie wyciągam, nie potrzeba. Przejściówka do MOSFETu. Eee, chwyt przedni z takim ładnym schowkiem. Można z tym skitrać baterię. Nie będziemy go zakładali, nie ma takiej potrzeby. Dodatkową instrukcję obsługi do MOSFETu oraz replikę. No i słabsza sprężyna M dziewięćdziesiąt, która powinna generować poniżej trzystu F P S ów. Dobra. Co do naszej super ekstra Specny. Pierw omówimy MOSFET. W środku jest MOSFET firmy Gate, czyli naszej polskiej firmy X A S R. Third Gen MOSFET. MOSFET. Tutaj mamy instrukcję, że L E D na MOSFETie jak się świeci, to się może dziać, więc warto o tym pamiętać, a nie od razu, y, wyzywać od złodziei sklep, który nam sprzedał tą replikę, że go okradliśmy, bo ma niedziałającą replikę. W zestawie do repliki otrzymujemy również rozkładany przyrząd celowniczy, taki jak w korach, jeśli się nie mylę, dokładnie takie same. Replika waży dwa tysiące trzysta gram, jako iż jest wykonana ze znalu. Jest dosyć kompaktowa, tak ma około pięćdziesięciu trzech centymetrów, a tak około pięćdziesięciu sześciu, więc jest to takie, powiedzmy, P D W, tylko że z zwykłą kolbą M cztery. Też jest wersja właśnie Edge'a z kolbą typu P D W, taką na dwóch pręcikach. No ja bym osobiście wybrał tą, jakbym już musiał wybierać tą Specnę. E, generalnie jako urządzenie wylotowe mamy taki podgłaśniacz. Hop, lufa wewnętrzna około osiemnastu centymetrów o średnicy sześć zero trzy, więc teoretycznie dostajemy w zestawie lufę precyzyjną.
Szyna jest krótka, podobno wykonana na C N C, bodajże dwu- bądź trzycalowa. Nie mam takiej pewności. Tak jak wcześniej wspomniałem, korpus wykonany ze znalu z wypalanymi oznaczeniami. Tutaj mam Rock River Arms, kaliber pięć pięćdziesiąt sześć, L A R piętnaście, indywidualny numer seryjny. Z przodu też mamy ładny grawer, że to jest airsoft replika. Tutaj mamy oznaczenia również Specna Arms. Selektor klasyczny, jak to w M cztery trzypozycyjny. Mamy zabezpieczony pojedynczy ciągły. Szkoda, że nie ma wyraźnego kliku, ale dobra. Przejdźmy do naszej repliki. Jak wcześniej wspomniałem, jest to lufa sześć zero trzy wewnątrz, komora jest typu rotacyjnego, jak to w edge'ach i w korach. Uznam to troszeczkę za cofnięcie się w rozwoju firmy Specna Arms, bo poprzednie metalowe były dużo bardziej szczelne. No i nie działa bolt catch. Co jest dla mnie trochę bolączką, iż była to fajna sprawa. Ten bolt catch zawsze było można sobie zrzucić, było ładne kliknięcie, jak w gazówce bądź w palmie. Blaszka się bardzo słabo trzyma. I to jest praktycznie w każdym korze, jak, edge'u jakim widziałem. Ta blaszka ledwo co się trzyma. Nie zawsze się... O, nie zawsze się domknie. Specna. Co do naszego chwytu pistoletowego. Jest to powiedzmy chwyt typu ergonomicznego z takim strippingiem. Co prawda jakoś to specjalnie łapy spoconej nie trzyma. By dostać się do silnika, wciskamy dwa piny i możemy ściągnąć zaślepkę. Możemy sobie łatwo wymienić silnik bądź sprawdzić, czy mamy <clears throat> wsuwki na silniku. Drugą stronę zakładam. Co do naszej baterii. Bateria znajduje się w kolbie, znaczy baterii, okablowanie. Bateria i ładowarka nie jest w zestawie, warto o tym wspomnieć. Tutaj mamy nasz super ekstra MOSFETik, który się właśnie odpiął. Więc tutaj Gate się nie postarał i zrobił słabej jakości kable, bynajmniej wsówki, bo ja mam jakiś felerny model. Dobra, wrzucamy naszą bateryjkę. Wrzucę jedenastkę, jako iż jest MOSFET, nie powinno się nic stanąć. Oraz pamiętamy, że mamy T-konektor na MOSFEcie. Dlatego producent dodaje nam taką przejściówkę. Co prawda kabel jest lichej jakości, jest to taki standardowy drut jak dla Specny, ale okej. Zabezpieczony pojedynczy ciągły. Standardowo podgłaśniacz swoje robi.
No akurat to aż tak odczuwalne to to nie jest. W środku znajduje się gearbox typu Oilon, gdzie większość rzeczy jest wykonanych z aluminium typu dysza, tym podobne. Szybka wymiana sprężyny poprzez odkręcenie prowadnicy kolby, jak w korach. Wielokrotnie już to pokazywaliśmy, więc odkręcamy prowadnicę sprężyny, ściągamy, imbusem wymieniamy sprężynę. Nabijemy nasz midcap i sprawdzimy, ile z tych trzystu osiemdziesięciu F P S ów jest prawdy. Tyle powinno starczyć. Pojedynczy. No. Producent napisał trzysta osiemdziesiąt w ramach chronowania. Replika ani razu nie przekroczyła trzystu czterdziestu F P S ów. Więc taka typowa cekubówka, więc ta druga raczej da na granicach dwustu dziewięćdziesięciu i dwustu osiemdziesięciu. Na niektórych halach bądź miejscówkach poniżej czterystu, poniżej trzystu F P S ów możemy strzelać auto. Taka ciekawostka. Puścimy ciągłym do końca magazynka. Rów na poziomie dziewiętnastu kulek na sekundę. Komora bierze trzy kulki, albo to po prostu sprężyna jest mocniejsza w magazynku. Zastrzelimy na pojedynczym. Także jeśli ktoś szuka krótkiej repliki, niekoniecznie specny, ale taką na przykład też możecie u nas kupić, zapraszamy do naszego sklepu stacjonarnego, jak i internetowego oraz śledzenia naszych mediów społecznościowych. Na razie.